Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Kuba z kanału Zakochani w Lego i po prawie rocznej przerwie wracam do Was i znowu będziemy mogli się cieszyć dobrodziejstwami, jakie daje nam Lego. Słuchajcie, od czasu mojego ostatniego filmiku dużo się zmieniło. E, między innymi zmieniło się to, że zakupiłem swój wymarzony zestaw, czyli Piratów z Zatoki Barakut. Jest to naprawdę ogromny set, minęło już prawie dwa lata od jego premiery, dlatego stwierdziłem, że nie będę go recenzował. No chyba że wyrazicie taką chęć w komentarzach, no to wtedy nad tym się zastanowię. Powiem Wam szczerze, że nawet próbowałem go nagrać w formie takiej em, recenzji narracyjnej, czyli że Wy widzicie obrazy, ładne ujęcia, a ja w tle jako narrator, tudzież lektor e, opowiadam o tym zestawie. Natomiast nie rozwodźmy się nad tym, co jest z tyłu, tylko nad tym, co jest tutaj. A jest to zestaw sześć trzy cztery osiem, mobilna jednostka policji. Jest to taki pierwowzór tych dzisiejszych jednostek, których mieliśmy już chyba z pięć generacji. E, ten zestaw jest z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego, czyli ma prawie trzydzieści lat, jest starszy ode mnie o jedenaście, tak więc naprawdę kawał historii. Bardzo fajny zestaw. E, myślę, że nie będziemy się tutaj nad nim, e, rozgadywać, tylko przejdziemy od razu na stół do recenzji. Ale zanim przyjrzymy się samym klockom, myślę, że warto zwrócić uwagę na opakowanie oraz instrukcję, ponieważ są one swego rodzaju egzotyką, e, mimo że są tak stare. Zobaczcie tylko na tą, e, szatę graficzną. Wygląda ona bardzo, bardzo dziwnie, nieco inaczej niż na dzisiejszych klockach, ale bardzo fajnie, myślę, to się prezentuje i ma takiego ducha właśnie starych zestawów. Tutaj mamy logo serii, czyli System, który był poprzednikiem serii Lego City, a z tyłu, zobaczcie moi drodzy, mamy przykładowe alternatywne budowle i do nich instrukcji nie znajdziemy. Tak więc możemy odwzorować sobie je patrząc na same zdjęcia i myślę, że to był bardzo dobry ruch, ponieważ wtedy można było, e, poszerzać swoje umiejętności budowniczego, budując bez instrukcji i rozkminiając, jak mamy zbudować coś takiego, nie mając właśnie książeczki. E, natomiast jeżeli chodzi o instrukcję, to jest ona naprawdę dużego formatu i powiem Wam szczerze, że jest bardzo cieniutka. W porównaniu, w porównaniu do tego, co mamy teraz, jest bardzo, bardzo cienka. E, jest mniej przejrzysta, zdecydowanie. Zobaczcie, ile mamy, e, ruchów na jednej stronie i to też moim zdaniem było dobre, ponieważ wtedy trzeba było bardziej rozkminiać, co trzeba zrobić w danym ruchu i żeby też niczego nie pominąć, ponieważ nie mieliśmy wyszczególnionego tego, co musimy zrobić. E, podejrzewam, że teraz, mm, w, w dzisiejszych czasach, e, instrukcja do takiego zestawu byłaby o wiele dłuższa, bo ta ma raptem, e, trzynaście, czternaście, piętnaście stron, e, miałaby też więcej kroków i byłaby o wiele grubsza. Tutaj tak nie jest i to zdecydowanie na plus. Z tyłu natomiast mamy, e, rok, e, z którego zestaw pochodzi oraz inne ujęcia tego zestawu. No to teraz możemy zobaczyć danie główne.
A te naprawdę wygląda smakowicie. Zobaczcie, jak cudownie ono się prezentuje. Myślę, że omawianie podzielimy sobie na dwie części. Omówimy sobie tira wraz z motocyklem oraz przyczepę. Tak więc nie tracąc czasu, zaczynajmy. Jeżeli chodzi o ciągnik siodłowy, to jest to czterostudowa konstrukcja. Tak właściwie jak wszystkie samochodowe konstrukcje właśnie z lat dziewięćdziesiątych, bo wtedy Lego takie też produkowała, czyli wszystkie pojazdy miały szerokość czterech studów. Myślę, że ten pojazd wygląda naprawdę zacnie. Mamy tutaj sześć kół, e, mamy też możliwość zaczepienia w tym miejscu naczepy. E, do środka można się dostać za pomocą otworzenia dachu, co jest naprawdę przydatną i praktyczną funkcją. Natomiast w środku oprócz kierownicy nie znajdziemy nawet fotela, bo wtedy chyba ten element nawet nie był produkowany. Na dachu mamy koguty. Oczywiście nie zabrakło uchylanych drzwiczek, co często daje się odczuć w tych nowych zestawach. A z przodu mamy taką aluminiową rurę chroniącą przed zderzeniem oraz światła, no i zamiast rejestracji napis Police. Bardzo mi się ten pojazd podoba, jest naprawdę bardzo ładny. Tutaj mamy również rury wydechowe, no i jakąś dobudówkę, prawdopodobnie z łóżkiem dla kierowcy. Tutaj mamy prawdopodobnie zbiorniki na paliwo i tak właśnie prezentuje się pierwszy pojazd. Motor również jest nie gorszy, jest to odlew e, motocyklu, który chyba najbardziej mi się podoba. Być może wynika to z sentymentu, ponieważ pierwszy motor, jaki gościł w mojej kolekcji, właśnie był taki, z tym, że czarny, i dostałem go e, w klockach, e, właściwie w spadku, w klockach od e, znajomych moich rodziców. E, bardzo fajny, przywołuje miłe wspomnienia. E, a jeżeli chodzi o ten konkretny egzemplarz, mamy tutaj napis Police, antenkę, kogut i to właściwie tyle. Mały, ale cieszy oko. A przyczepa jak na tak małą konstrukcję zapewnia nam naprawdę mnóstwo funkcji bawialnych. Zobaczcie, oferuje nam wyciągnięcie podpór z podwozia. Jest to bardzo prosty mechanizm, a zapewnia naprawdę dużą stabilność. Zobaczcie, nic tutaj tej przyczepy nie przewróci. Z przodu natomiast mamy pomniejsze akcesoria, takie jak wyciągany szlaban, który zawsze niestety odczepia nam się z tym klockiem dwa na dwa, a nie powinno tak być. O, teraz jest w porządku. Oraz dwa pachołki z jakimiś migaczami. Na dachu natomiast znajdziemy mocny halogenowy reflektor i możliwość artykulacji naprawdę jest wielka. Możemy zarówno to robić w osi poziomej, jak i w osi pionowej, więc super. Tutaj obok jest radar z wysoką czerwoną anteną i go też możemy e, regulować na różnorakie sposoby. Jeżeli chodzi o wnętrze, ono też prezentuje się bardzo dobrze. Trzyma poziom, trzeba to przyznać. Możemy się tam dostać, otwierając tą największą klapę z dwoma oknami lub otwierając tylną pakę, tylne drzwi. Robimy to najpierw wysuwając drabinę, a później otwieramy drzwiczki. Warto też wspomnieć, że ta szyba jest uchylna, co również na plus.
Tutaj na wyposażeniu znajdziemy walkie-talkie oraz yy, lizak policyjny. A w środku znajdziemy dwa obrotowe fotele, bardzo fajnie. I, co ważne, wysuwany komputer. Bardzo fajny mechanizm, właściwie nie mechanizm, no bo to jest takie prowizoryczne i proste, ale bardzo fajne rozwiązanie. Mamy tutaj nadruki, nadruki, uwaga, to nie są naklejki, klawiatury, ekranu, jeszcze takiego starego, bardzo fajnego i klimatycznego. A tutaj po tej stronie znajdziemy jakieś sonary, jakieś radary, nagrania z tych taśm. Nie pamiętam, jak się nazywały, dysk, nie dyskietki, ojejuś, widzicie, pokolenie dwudziestego pierwszego wieku. Na pewno teraz Wam to napiszę. A tutaj mamy, o, kasety V H S, to chyba to było właśnie to. A tutaj mamy prawdopodobnie zdjęcie jakiegoś Zbyszka Wytryszka e, oraz jego odciski palców i takie tam rzeczy. Niestety nie znajdziemy tutaj takiego mini więzienia, jakie możemy znajdować w tych dzisiejszych policyjnych mobilnych jednostkach, ale myślę, że klimat tego zestawu oraz to, co on tak czy siak oferuje, nam to wynagradza. Jedyną nierozpatrzoną sprawą są minifigurki i teraz możecie zobaczyć, jak one wyglądają. Myślę, że jak na tamte czasy naprawdę są dobrze zadrukowane, szczególnie ten kierowca posiada naprawdę przyjemnie zadrukowany torsik. Natomiast jeżeli chodzi o minki oraz buźki, trzeba przyznać, że Lego, jeżeli chodzi o tą sprawę, o ten temat, zrobiło naprawdę wielki krok naprzód. Dzisiaj są zadrukowane o wiele lepiej, o wiele bardziej szczegółowo i po prostu wyglądają wyśmienicie. Jeżeli chodzi o podsumowanie tego odcinka, to myślę, że wykonaliśmy naprawdę przyjemną podróż w czasie i przekonaliśmy się, że Lego i w tamtych latach umiało zaskakiwać naprawdę świetnymi zestawami. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się w kolejnych i do zobaczenia.